Ja będę rozważał, jeśli tu nie uzyskamy jakiejś deklaracji jednoznacznej i szybkiej, no to będę rozważał w przyszłym roku decyzję, że Polska wypełni tę potrzebę z własnych środków.
Czyli Polacy mają zapłacić za niemieckie zbrodnie popełnione na Polakach? Brawo! To jest wymarzony premier dla Niemiec. Nie mogli sobie wyobrazić lepszego. Jeszcze niech przeprosi Niemców za 1939 rok, że mieliśmy odwagę się bronić. Od dłuższego czasu określam, że ten człowiek jest zdrajcą, który priorytetyzuje obce interesy, zapominając o Polakach. A wy i tak dalej na niego głosujecie. Tylko po to, żeby być przeciwko PiSowi. Ludzie mówią, że alkohol jest zły, że papierosy są szkodliwe, ale nikt nie wspomina o propagandzie w telewizji, gdzie nie można powiedzieć własnego zdania, bo puszczą tylko to, co telewizja chce powiedzieć. Ludzie myślą, że jak nie Tusk, to Kaczor, a jak nie Kaczor, to Tusk. Ciągle to samo i przez następne 10-15 lat nic się nie zmieni, bo to starsze pokolenie decyduje, kto będzie rządził Polską. A to właśnie oni najliczniej głosują. A wy co sądzicie o tej sprawie? Pisać w komentarzach. Dla mnie totalne dno i jestem w szoku, że nadal ludzie określają, że to jest najlepszy premier Polski.